Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Na 6 dni przed Paschą Jezus przybył do Betanii, gdzie mieszkał Łazarz, którego Jezus wskrzesił z martwych. Urządzono tam dla niego ucztę. Marta usługiwała, a Łazarz był jednym z zasiadających z nim przy stole. Maria zaś wzięła funt szlachetnego, drogocennego olejku nardowego i namaściła Jezusowi stopy, a włosami swoimi je otarła. A dom napełnił się wonią olejku. Na to rzekł Judasz Iskariota, jeden z jego uczniów, ten, który go miał wydać: Czemu to nie sprzedano tego olejku za 300 denarów i nie rozdano ich ubogim? Powiedział zaś to nie dlatego, że dbał o biednych, ale ponieważ był złodziejem i mając trzos, wykradł to, co składano. Na to rzekł Jezus: Zostaw ją. Przechowała to, aby mnie namaścić na dzień mojego pogrzebu, bo ubogich zawsze macie u siebie, mnie zaś nie zawsze macie. Wielki tłum Żydów dowiedział się, że tam jest, a przybyli nie tylko ze względu na Jezusa, ale tak, żeby ujrzeć Łazarza, którego wskrzesił z martwych. Arcykapłani zatem postanowili zabić również Łazarza, gdyż wielu z jego powodu odłączyło się od Żydów i uwierzyło w Jezusa. Oto słowo Pańskie. Bracia i siostry w Chrystusie Panu, dzisiaj w Ewangelii podsumuje się dwie postawy Boga: Jezusa Chrystusa i samego życia, tego, który jest życiem. I wobec namaszczenia, które dokonuje Panu Maryja, Judasz protestuje. Rzekł Judasz Iskariota, jeden z uczniów jego, ten, który miał go wydać: czemu to nie sprzedano tego olejku za 300 denarów i nie rozdano ich ubogim?
Kochani, to, co mówi, nie jest żadnym barbarzyństwem, jest powiązane z nauką Jezusa. Ale łatwo jest protestować wobec tego, co robią inni, również bez ukrytych, jak to powiemy, motywów, jak w przypadku właśnie Judasza. Jakkolwiek protest powinien być aktem, jak to powiemy, odpowiedzialności, musimy zapytać się, w jaki sposób my byśmy postąpili, co my jesteśmy w stanie zrobić. W przeciwnym razie protest może być tylko, jak w tym przypadku, skargą tych, którzy czynią źle, na tych, którzy próbują robić rzeczy najlepiej, jak tylko potrafią. I widzimy, kochani, dalej właśnie tą piękną rzeczywistość. Maria namaszcza stopy Jezusa i wyciera je swoimi włosami, bo uważała, że jest to, co należy zrobić w tym momencie. To czyn, jak to powiemy, natchniony wspaniałą wielkodusznością. Zrobiła to, wziąwszy funt szlachetnego i drogocennego olejku nardowego. To akt miłości i jak każdy akt miłości jest trudny do zrozumienia dla tych, którzy go nie podzielają. Kochani, myślę, że od tego momentu Maria zrozumiała to, co powie także święty Augustyn, pisząc właśnie takie słowa. Być może stopy Pana są nadal potrzebne na tej ziemi. A więc o kim poza swoimi uczniami powiedział: cokolwiek uczyniście jednemu z tych najmniejszych moim braciom, mnieście uczynili. Wy wydajecie to, co zbędne, ale wdzięczny jestem za to, co zrobiliście dla moich stóp. I myślę, kochani, że właśnie te słowa świętego Augustyna są właśnie takim odzwierciedleniem, powinny być odzwierciedleniem także naszej postawy życia.
Protest Jezusa jest bezużyteczny, prowadzi tylko, kochani, do zdrady. Uczynek Marii sprawia, że kocha jeszcze bardziej swego Pana i zarazem kochać jeszcze bardziej nogi Chrystusa, które chodzą po tym świecie. Jest właśnie obecnieniem tej miłości, którą możemy okazać właśnie w postawie naszej służby, której myślę, że każdego dnia uczymy się względem tych, których mamy blisko siebie. Niech ten wielki tydzień, który przeżywamy, kochani, będzie właśnie kroczeniem za Jezusem. Można by powiedzieć, że niech będzie kroczeniem właśnie poprzez chodzenie w Jego ślady. Amen.